Miętha to duet. Miętha to raper Skip oraz producent A W G S. Nawijka rapera Skip często porównywalna jest do nawijki rapera Plana B, ale na tej płycie Skip ma taką formę, że Plan B przy nim to Plan Z. Cześć, siemanko, witam wszystkich na kanale Rapglass i zapraszam do obejrzenia recenzji, co to ja nie nazwałem ją recenzją, tylko obserwacją co do nowej płyty zespołu Miętha, zatytułowanej Szum. A właściwie krótkiej epki, bo to zaledwie dwadzieścia jeden minut muzyki. Oj, przepraszam Państwa najmocniej, tak nie można. Zapomniałbym się, ale jestem tutaj przygotowany. Co to za rapglass bez okularów? O, o, teraz jesteśmy w domu. Miętha to raper Skip, którego możecie kojarzyć z licznych podziemnych projektów, na przykład z jego solowej płyty o wszystkim, z hitu na kanale Kstyka pod tytułem Gasnę, czy na przykład z ostatnich fitów na płycie Erosa czy Bonsona. Za to A W G S może pochwalić się instrumentalnymi projektami, jak na przykład Polish Beats, wspólną płytą z Pryksonem Fiskiem zatytułowaną Stoner, czy na przykład ostatnimi produkcjami na płycie Bonsona albo O co chodzi. Wspólnie jako Miętha dali światu projekt zatytułowany Audioportret pod szyldem Asfalt Records we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Początkowo miało być to po prostu Skip i A W G S i płyta miała się nazywać Miętha, ale Tytus im podpowiedział, stwórzcie zespół i tak już zostało.
Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów.
Warszawy.
Przywiozą dla mnie...
Płytę. Jaką płytę?
Nieważne.
To gangsterzy?
Raperzy.
I nie ukrywam, to chyba widać tu i tu, że jestem fanem tego zespołu.
Proszę bardzo, to pierwsza płyta, ta, o której gadamy dzisiaj. I jeszcze sobie mam na winylku.
Fanem tej świeżości i fanem tej lekkości, jaką dają polskiej scenie. I teraz powiecie, że jestem nieobiektywny, bo psycho fan, bo ma koszulkę, bo ma płyty i w ogóle, ale wiecie co? Oni po prostu robią zajebistą muzykę. I wiecie co? Ta płyta jest równie dobra. Takiego luzu w nawijce i lekkości w serwowaniu podkładów nie ma w Polsce nikt. No, to jako że gadamy o mięcie, to ja mam herbatę z cytryną. Wracając do Asfalt Records, jedna rzecz mnie zastanawia, dlaczego te ich numery są wrzucane na osobny kanał, nie na główny Asfalt Records, gdzie jest ponad milion subskrypcji, a na prywatnym kanale Mięty jest chyba z siedem tysięcy, a QuebonaFilet Fabijańskiego jest wrzucany na główny asfalt, na główny kanał Asfaltu, gdzie ta jego nawijka to jest po prostu świeżo namalowany kutas na nowej elewacji bloku.
To tylko moje zdanie.
I w sumie jeszcze jedna rzecz, ale to już bardziej tak do samych chłopaków, bo kiedy debiutowali właśnie we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy w Polsce jest już tak naprawdę trochę smutno, sami wiecie jak jest, to dali nam album przepełniony letniakami, mocno taneczny, A kiedy mamy lato dwa K dwadzieścia już prawie, to dają nam płytę przepełnioną refleksjami. Wiem, że siedzicie ciągle w studiu, ale hej, chociaż obejrzyjcie pogodę. Patrząc na to, co się dzieje teraz w telewizji, to pewnie i w pogodzie kłamią.
Wszyscy się troszczymy o wolność słowa w mediach publicznych i nie tylko w mediach publicznych.
Przepraszam, bo mi słabo.
Dlaczego?
No dobra, ale zajmijmy się muzyką i wróćmy już do tej płyty. Co by nie mówić, jak bardzo różni się ten materiał od poprzedniczki, to dla chłopaków jest to jak najbardziej na plus. Wychodzą ze swojej strefy komfortu i otwierają się na całkiem inne emocje. A to, że będzie poważniej, wiemy już od pierwszych sekund utworu tak jak kiedyś. Gdy wchodzi pianinko i Skip nawija dużo poważniej niż zawsze, niż do tego nas przyzwyczaił i to słowo poważnie jest kluczowe dla tej płyty. Rozważa to, jak sytuacja wygląda po premierze pierwszej płyty, że mimo propsów zebranych w branży i od recenzentów jeszcze sodówka mu nie odbiła. Ale w każdym momencie może. To, co robi robotę w tym utworze, jak i w kilku innych, to dogrywanie na drugiej ścieżce ostatnich słów w wersach i nakładanie na nie efektów. I kiedy odpalicie to wszystko na słuchawkach, słychać to dokładnie w rymach na przykład U V, U F A M. Bez tego mogłoby być trochę nudniej, a tu proszę, taki prosty zabieg ubarwiający całość. No dobra, przechodzimy do drugiego kawałka, idziemy po czek. Są utwory, a nawet płyty, na których słychać, że raperom się po prostu nie chce, że dla nich to jest zwykła robota. I tutaj jest, kurde, całkowicie inaczej. No, spróbuj powiedzieć jeden z drugim, że chłopakom brakuje charyzmy. I to przejście między czwartym a piątym wersem, kiedy beat przyspiesza, kiedy Skipowi włącza się jakieś turbo, kiedy nawija z bezbłędną dykcją na podwójnych rymach i przede wszystkim z sensem. Sensem. Kurde, aż chce się tego słuchać, no. Bardzo podobny patent mamy w kawałku To tylko rap, który jest moim zdecydowanym faworytem. Lekka rozgrzewka w pierwszych wersach, by właśnie w okolicach czwartego po prostu rozjebać ten beat i palić majki jak kiedyś Don Guralesko. To, że zabrakło tego utworu ostatnio na koncercie w Lato na Pradze, to wam nie wybaczę. Dopracowano tutaj wszystko, naprawdę beat, tekst, który nie jest wcale lekki, ale nawinięty w taki sposób, że jak pierwszym razem usłyszałem ten utwór, to nie mogłem usiedzieć w miejscu. To jest to, to jest kurde to, nie ma emocji, nie ma rapu, niektórym to przysłowie trzeba by przypomnieć.
Nie ma emocji, nie ma rapu.
Przede wszystkim słychać, że to nie tylko rap, że to wszystko, co mają całe ich życie. I teraz robicie stop, puszczacie sobie ten utwór i słuchacie, jak się nawija o rozliczaniu z przeszłością i o spełnianiu marzeń. No dobra, ale nie byłbym sobą, gdyby mi coś nie przypasowało, gdyby na tej płycie złożonej z twardych, męskich członków nie znalazł się na niej jeden malutki fiutek. Chodzi mi o utwór Maski i trochę się zdziwiłem, że jest na tej epce, bo wyszedł on dwudziestego siódmego marca w samym środku pandemicznego szaleństwa i dużo lepiej funkcjonowałby jako sobie taki osobny utwór na YouTubie, jako komentarz do całej tej sytuacji, bo teraz odpalając tę płytę raczej już chcemy o tym wszystkim zapomnieć. Poza tym no, nie jest ten utwór jakoś porywający, Skip nawija tutaj za bardzo leniwie i ten komentarz do tej sytuacji, jaka wtedy była, no nie pociąga nas. Muszę zrobić przerwę, bo przyjechał sąsiad na działkę obok i nie mam jak teraz nagrać. Jeszcze kurwa wjeżdża bramą, nie można bramą wjeżdżać.
Jeszcze w cieniu ja tutaj stoję, to wie pan.
Ty, nie zamknął tej bramy. Leci mi tu jakiś piór, dzik, sarna.
Ja tu na deszczu! Wilki jakieś!
Więc przejdźmy do podsumowania. A do podsumowania idealnie pasuje mi tytułowy utwór, czyli Szum. Może chwilkę się zastanówmy, skąd w zasadzie ten tytuł, skąd w zasadzie ten cały szum. Ano temu, że mamy tego szumu kilka rodzajów. O Jezu, nigdy nie wiem, czy rodzai, czy rodzajów. Rodzajów. Rodzaj jest źle. Wspomniałem o rodzajach, ale ja tu wyróżnię dwa, te dwa najważniejsze, te dwa, które najbardziej pasują do tej płyty. Jednym z nich jest szansa na ustatkowanie się dzięki muzyce, spokój, jaki ona może dać, i to wszystko symbolizuje szum fal na okładce. Lecz z drugiej strony mamy szum informacyjny, szum nachalnych fanek, szum tego, że tę szansę, jaką daje muzyka, można bardzo łatwo zaprzepaścić, zatracając się w alkoholu albo w narcyzmie. Bardzo dobrze obrazuje to teledysk do tego utworu, gdzie w jego połowie beat się zmienia, a klip automatycznie staje się ciemniejszy. Jego pierwsza część jest kojąca, spokojna, a druga staje się bardzo chaotyczna. I to, co się dzieje w tym utworze, można przełożyć na całą płytę. Jasne, to nadal są rozterki młodego typa na temat muzyki, kariery, dziewczyn. I jasne, powiecie, że takiej nawijki jest na pęczki. A właśnie, że chusteczka higieniczna, bo w tym przypadku jest to podane doskonale i z dużą dawką dorosłości mimo młodego wieku. Co czyni tę płytę, jak i poprzednią audioportret, pewnym ewenementem. Nie jest to wszystko ograniczone do nawijania tych samych wytartych frazesów w kółko, czy do wymieniania znanych marek od tak niby mimochodem. Czuć, że Skip ma już teraz wiele do powiedzenia i oby było tak dalej. A A W G S będzie aranżował coraz to bogatsze produkcje. Widziałem ostatnio próby z live bandem i aż zacieram ręce dzieciak, trzeba przyznać, że w coraz ładniejszą to stronę wszystko idzie. To, w czym są mocni, to to, że po prostu potrafią robić świetne piosenki. Tak, nie kawałki. Piosenki. Potrafią swoje umiejętności ubrać w muzykę, która po prostu daje przyjemność, która niczego nie próbuje udowodnić, a my doceniamy włożoną w nią pracę. Słychać to w melodyjnych refrenach, płynnych bridge'ach, czy w takim kombinowaniu nad <laughs> jednym słowem, żeby w nim akurat był troszeczkę inny efekt niż dwie linijki wcześniej. Klasa, charyzma i czysty hiphop. Życzę, żeby się wiodło jak najlepiej, żeby udało się kupić rodzicom te wymarzone dla nich auta, o których mowa jest w drugim kawałku, bo z takimi skillsami, z takim vibe'em to tylko kwestia czasu. Także sprawdzajcie Miętha Szum E P, sprawdzajcie Miętha Audioportret. Dla mnie ta epka to topka tego roku, mocna, okrąglutka ósemeczka ode mnie.
No i co tam u was, bo u mnie makaron z truskawkami, zajebiście odświeżająca szała. Tak samo jak i płyta mięty.
Słuchajcie, zapraszam Was do lajkowania tego materiału, zapraszam Was do subskrypcji, jeżeli chcecie się bawić ze mną w to dalej. Zapraszam do obejrzenia poprzednich rzeczy, no bo kurczę, dlaczego nie? Jeżeli to Ci się podobało, no to wbijaj do mnie na kanał. Zapraszam do mnie na Instagram, gdzie od jakiegoś czasu wrzucam tak zwaną prasówkę, czyli podsumowuję dzień w polskim rapie i wrzucam newsy. Także jeżeli chcesz mieć wszystko w jednym miejscu, to masz link poniżej, Instagram oczywiście rapglass. No i co? Widzimy się niedługo, no bo czemu nie?
Jak mu odrzucę piętnaście bitów, to w ogóle się nie denerwuje, nie ma czegoś, że dobra, to sam co zrób. Sam, ja idę do kuchni, sam co zrób. Nie, tylko normalnie mówi, dobra, stary, kumam, spoko, jak się dzisiaj czujesz? To tego. <laughs> Zawsze jest to pytanie, jak się dzisiaj czujesz? Na co, na co masz dzisiaj ochotę?